Cześć, bardzo się cieszę, że tutaj jesteś, że zaglądasz tutaj, chcesz poznawać Słowo Boże. Mam nadzieję, że masz swoją Biblię, że korzystasz z różnych przekładów. Mam nadzieję, że to, co robimy tutaj, jest dla Ciebie pomocne, że to jest dla Ciebie dobre narzędzie do poznawania tego, co Bóg chce Ci powiedzieć w swoim Słowie. Dzisiaj będziemy czytać piętnasty rozdział od dwudziestego drugiego wersetu do czterdziestego siódmego. Ukrzyżowanie Jezusa. Tak przyprowadzili go na miejsce zwane Golgota, co w tłumaczeniu znaczy miejsce czaszki. Dawali mu do picia wino zmieszane z mirrą, ale on nie chciał pić. Wtedy go ukrzyżowali i rozdzielili jego szaty, rzucając o nie losy. A co kto, co kto ma sobie wziąć? A gdy go ukrzyżowali, była godzina dziewiąta. Umieścili też napis podający powód jego skazania. Głosił on: Król Żydów. Ukrzyżowali też wraz z nim dwóch przestępców, jednego po prawej, a drugiego po lewej stronie. W ten sposób wypełniły się słowa Pisma i uznano go za jednego z przestępców. A ci, którzy przechodzili obok, kręcili głowami i mówili: Hej ty, który burzysz świątynię i w trzy dni ją odbudowujesz, zejdź z krzyża i ratuj siebie. Podobnie drwili między sobą arcykapłani wraz ze znawcami prawa. Innych uratował, a siebie samego uratować nie może. Chrystus, król, król Izraela, niech teraz zejdzie z krzyża, abyśmy zobaczyli i uwierzyli. Ubliżali mu również ci, którzy wraz z nim byli ukrzyżowani. Rozdarcie zasłony, a około południa całą ziemię zaległa ciemność i trwała aż do godziny piętnastej. O tej też godzinie Jezus zawołał: Eloi, Eloi, lema sabachtani, co w tłumaczeniu znaczy: Boże mój, Boże, dlaczego mnie opuściłeś? A niektórzy ze stojących obok, gdy to usłyszeli, powtarzali między sobą: Spójrzcie, woła Eliasza. Ktoś podbiegł, nasączył gąbkę kwaśnym winem, zatknął na trzcinę i próbował mu dać pić. Mówiąc do pozostałych: Zostańcie, zobaczymy, czy Eliasz przyjdzie go zdjąć. Jezus zaś zawołał donośnym głosem i wydał ostatnie tchnienie. Wtedy zasłona przybytku rozdarła się na dwoje, z góry w dół, a setnik, który stał naprzeciw niego, gdy zobaczył, w jaki sposób Jezus umarł, stwierdził: ten człowiek naprawdę był synem Boga. Były tam również kobiety, przyglądały się one z daleka. Wśród nich stała Maria Magdalena, Maria, matka Jakuba Młodszego i Jozesa oraz Salome. Właśnie one, gdy był w Galilei, chodziły z nim i usługiwały mu, lecz było też wiele innych kobiet, które wraz z nim przyszły do Jerozolimy. Pogrzeb Jezusa.
Gdy nastał już wieczór, a był jeszcze dzień przygotowania poprzedzający szabat, przyszedł Józef z Aryma, Arymatei, szanowany członek Wysokiej Rady, który sam też oczekiwał Króla Bożego, Królestwa Bożego. Odważnie udał się on do Piłata i prosił o ciało Jezusa. Piłat zdziwił się, że, Jezu, że Jezus już nie żyje. Przywołał zatem setnika i zapytał go, czy skazaniec dawno umarł. A upewniony przez setnika o śmierci Jezusa, darował jego ciało Józefowi. Ten zaś kupił płótno, zdjął go, owinął w nie, złożył w grobowcu wykutym w skale, a na wejście do grobowca zatoczył kamień. Maria Magdalena natomiast i Maria, matka Jozesa, przyglądały się, gdzie go złożono. Wszyscy z niego drwili. Wszyscy, wszyscy sobie robili z niego żarty. Myślę, że Jezus przeszedł okrutne upokorzenie. Ale też pojawiły się osoby, które, które były z nim do końca. Był Józef, który oddał grób, złożył Jezusa do grobu. Odważnie poszedł do Piłata, prosząc o ciało. I był też niewierzący. Był też setnik, który zauważył, że Jezus nie był zwykłym człowiekiem. Tam się dużo dzieje w tym rozdziale. Dużo postaw. W której postawie widzisz siebie? Jaki jest twój stosunek do Jezusa? Może czasami krzykniesz, gdzie jesteś, dlaczego, dlaczego nie działasz, dlaczego nie interweniujesz? Może się przyglądasz. Może nic nie robisz, ale się przyglądasz. Może zapamiętujesz, tak jak kobiety, które chodziły z Jezusem. A może masz odwagę pójść, yy, pójść gdzieś wyżej, gdzieś dalej i przyznajesz się do Jezusa? Zapisz swoje myśli. Zapisz i módl się.